Jezu, ale epicki mecz. No. Ja już dodany widzowie. Let's go. Proszę.
Noc, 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 niebo pełne gwiazd, zmrok się w ciemność nagle zmienia.
Czekaj, nie.
Wiem, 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 jedna spośród nich może moje spełnić pragnienia.
Daj, daj chyba. Fajnie.
Nikt nie dowie się, czego bardzo chcę, o czym marzę gdzieś na serca dnie. Chyba tylko ty możesz w oczach mych znaleźć tę ukrytą prawdę. Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty. Spadająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę grasz ty.
O, dawaj, teraz
Tak, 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 spada jedna z gwiazd, cicho suwa się z wysoka. Może dziś wreszcie powiem ci, powiem jak cię bardzo kocham. Cały świat niech wie, że ja kocham cię, że bez ciebie żyć nie umiem już.
Co?
Popatrz w oczy me, bo gdzieś na ich dnie znajdziesz tę ukrytą prawdę.
Nie?
Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty.
Tak.
Spadająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę grasz ty. Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty. Spadająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę grasz ty.
O!
Gwiazda, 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 gwiazda.
Nie P P N, może. Nie wiem, nie, nie, nie P P N. Dawaj, dawaj. Super. No, debilu.
Cały świat niech wie, że ja kocham cię, że bez ciebie żyć nie umiem już. Popatrz w oczy me, bo gdzieś na ich dnie znajdziesz tę ukrytą prawdę. Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty. Spadająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę grasz ty.
Dawaj, Co jest tutaj?
Gwiazda.
Jezu.
Ale woda się. Widzisz Julitę? Woda się zlała.
Noc, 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 niebo pełne gwiazd, zmrok się w ciemność nagle zmienia. Wiem, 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 jedna spośród nich może moje spełnić pragnienia. Nikt nie dowie się, czego bardzo chcę, o czym marzę gdzieś na serca dnie. Chyba tylko ty możesz w oczach mych znaleźć tę ukrytą prawdę. Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty. Spadająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę grasz ty. Tak, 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 spada jedna z gwiazd, cicho suwa się z wysoka. Może dziś wreszcie powiem ci, powiem jak cię bardzo kocham. Cały świat niech wie, że ja kocham cię, że bez ciebie żyć nie umiem już. Popatrz w oczy me, bo gdzieś na ich dnie znajdziesz tę ukrytą prawdę. Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty. Spadająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę grasz ty. Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty. Spadająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę grasz ty. Gwiazda, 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 gwiazda. Cały świat niech wie, że ja kocham cię, że bez ciebie żyć nie umiem już. Popatrz w oczy me, bo gdzieś na ich dnie znajdziesz tę ukrytą prawdę. Gwiazda w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty. Spadająca gwiazda spełnia sny, w których główną rolę grasz ty. Gwiazda.
<clears throat> Leży, leży, no. Leży w chuj, leży w chuj. Oj, łysy poddaje się za to.
Wy człowieku strzelacie nawet jak w aucie nie jesteście, więc X D.
Ale można, poddaliśmy cię, stary.
Ale człowieku, po- wiesz, kto mnie poddał? Osoba w aucie wcześniej. I zaczął do mnie strzelać gościu, który...
No my cię poddaliśmy.
Dobra, ale słuchaj mnie. Kiepie. Poddała mnie jedna osoba w aucie. I strzelała do mnie osoba, która nie była w aucie, więc zjeby jesteście cwele jebane.
Po, no tego spokańca poddaj, ej. Po, masz szansę, aby się poddać jeszcze.
Pewnie mam, jak twój ziomek z Fela i pedała złodzieja, M N L.
Nie, to nie było. Wystrzela, leży.
Kurwa, dobrze było, dobrze było.
Gdzie jest ostatnia koczka? Znaczy,